Od jakiegoś czasu wiemy i słyszymy z różnych miejsc, że słowa mają moc. I powiem Ci, że ja od dłuższego czasu, od kiedy pracuję, a jest to już kilkanaście lat, zwracam mocno uwagę na to, jakich słów używać, jakich słów używają ludzie, jakich zdań używają, bo to też pokazuje, jakie mają przekonania, a w związku z tym jakby co się dzieje w ich życiu. I myślę, że być może spotkałaś się, czy spotkałeś się już właśnie z taką informacją, że warto zwracać uwagę na to, co mówimy, bo to będzie stwarzało, że tak powiem, okoliczności wokół nas. No i na pewno zgodzisz się z tym, że wielokrotnie jest tak, że my pewne rzeczy powtarzamy z automatu. Rzeczy, które, nie wiem, usłyszeliśmy w dzieciństwie, które być może słyszeliśmy w swoim domu od naszych rodziców, słyszeliśmy w szkole, słyszeliśmy od znajomych, może gdzieś przeczytaliśmy. I tak naprawdę dopiero przeanalizowanie tego, jak jesteśmy już najczęściej dorośli, pozwala nam wyłapać, czy coś przede wszystkim, czy na przykład jakieś słowa, których używam a propos, nie wiem, swojego zdrowia, czy swojego życia, czy, nie wiem, myślenia o związkach, pracy, nie wiem, urodzie, czymkolwiek, czy one są przede wszystkim moje i czy one mnie wspierają, czy wręcz przeciwnie. Staram się nie dzielić słów na, wiecie, pozytywne czy negatywne. Uważam, że to jest taki bardzo uproszczony podział, tylko na takie, które są dla mnie wspierające bądź niewspierające. I jak wiesz, tych myśli w ciągu dnia jest bardzo dużo. Ja nigdy nie wiem, jak to jest możliwe, że ktoś jest w stanie podać jakąś liczbę konkretną i wyliczyć ją, ile <laughs> tych myśli na sekundę przebiega przez nasz umysł, przez nasz mózg, ale wiemy, że jest tego naprawdę dużo. I teraz gdyby spisać to wszystko, co się pojawia w ciągu dnia, czyli zrobić sobie takie ćwiczenie, tak, żeby zobaczyć, o czym ja tak naprawdę przez cały dzień myślę, no to nagle by się okazało i wielokrotnie takie eksperymenty z osobami, które przychodziły na warsztat, robiliśmy, że nagle się okazywało, słuchajcie, że jak ktoś spisał cały swój dzień, to więcej tam było rzeczy, które są niewspierające niż wspierające. <laughs> I to jest trochę przykre, bo zobaczcie, mamy tak fantastyczny procesor, tak, w naszej głowie, a jednocześnie miejsce, które też potrafi nas bardzo sabotować w różnego rodzaju wysiłkach. I tu na pewno możesz sobie przypomnieć, nie wiem, wielokrotnie jak, nie wiem, przyszedł Ci do głowy jakiś pomysł, podzieliłaś się, nie daj Boże, nim z rodziną i usłyszałaś wtedy, że daj spokój, to na pewno nie wyjdzie, Ty się do tego nie nadajesz i tak dalej, i tak dalej. Tutaj wiecie, że tych różnych przykładów jest bardzo dużo.
Ale dlaczego o tym mówię? Ponieważ zajmuję się zdrowiem od kilkunastu lat, zajmuję się też urodą od trochę, że tak powiem, krótszego czasu, ale jednocześnie jako refleksolog twarzy między innymi wiem, że istnieje to powiązanie między tym, na przykład jak pracują narządy, tak, czyli co się dzieje w środku naszego ciała i w związku z tym, co się dzieje na zewnątrz, na przykład na twarzy, tak? Czyli to połączenie między tym, to co wewnątrz ma wpływ na to, co jest na zewnątrz. I trochę można to teraz odnieść do właśnie tych słów czy zdań, które powtarzamy, często się nad nimi nie zastanawiając, bo to też będzie ten przykład, że co w środku, czyli w naszym umyśle, to będzie miało to właśnie to przełożenie na zewnątrz. I słuchajcie, takie słowa, które bardzo zwróciły moją uwagę jakiś czas temu, to uświadomiłam sobie też nie tak, że tak powiem już, tylko pierwszy taki sygnał miałam gdzieś około 8 lat temu, kiedy byłam na takim szkoleniu z Ajurwedy i prowadząca tam rozpoczęła swój wykład takim zdaniem, które brzmiało: bardzo proszę, żebyście przestali ciągle powtarzać, że odżywiacie swoje jelita. A, słuchajcie, no my oczywiście wszyscy jak tam siedzieli, nikt z nas nie zrozumiał tego zdania. Ona je powtórzyła kilka razy, my patrzyliśmy na nią tak, wiecie, z takim naprawdę, że w ogóle o co tu chodzi i o czym ta kobieta mówi. Potem zaczęliśmy mówić, że przecież my dbamy o jelita, że my, nie wiem, jemy jakieś tam probiotyki, prebiotyki, kiszonki, tak, tu jakieś octy ktoś robi. I ona powiedziała, tak, rozumiem, co robicie, a ja mówię o tym, żebyście przestali ciągle powtarzać, że odżywiacie swoje jelita. <laughs> I powiem Wam, że kiedy wytłumaczyła, o co tutaj chodzi, o taką konsekwencję i połączenie tego, co my mówimy, a co słyszy nasze ciało, to było coś, co mocno mi otworzyło oczy. Ze względu na to, że jeżeli popatrzymy, słuchajcie, na słowo odżywianie, to tam jest taki przedrostek od. I w takim razie nasze ciało ma coś zabierane, a nie dostarczane. Znaczy my na poziomie takim fizycznym dostarczamy różnych rzeczy, tak? Ale jednocześnie cały czas mówimy, że ja codziennie odżywiam swoje jelita. Czyli nie wiem, czy to czujecie i teraz nie chodzi o to, że masz się ze mną zgodzić, tylko zachęcam Cię do tego, żebyś sobie pobyła z tym Jak Ty się czujesz? Czy to rzeczywiście rezonuje z Tobą? Czy tutaj warto byłoby zastosować inne słowo? Bo domyślam się, i tak jak wtedy ta prowadząca mówiła, że karmisz swoje jelita, tak? Że Ty je dożywiasz, że Ty im dajesz różne dobre rzeczy. To dlaczego mówisz, że je odżywiasz? W związku z tym cały czas musisz to robić, bo cały czas na poziomie, wiecie, podświadomym te jelita są niedożywione. <laughs> Takie może się wydawać banalne, ale zobaczcie, ile jest takich słów w naszym otoczeniu, które dokładnie jakby pokazują naszemu ciału coś wręcz przeciwnego do tego, co my robimy. A ponieważ też, tak jak wspomniałam, zajmuję się urodą, no to jest tutaj słowo, które powtarza się właściwie notorycznie wszędzie. I to słowo brzmi odmładzanie. I na pewno możecie spotkać różnego rodzaju, nie wiem, zabiegi odmładzające, prawda? Kremy odmładzające, ćwiczenia odmładzające. No naprawdę jest tego mnóstwo. No i teraz zgodnie troszeczkę z tym źródłosłowem, który jest, no to znowu słowo odmładzanie, czyli od młodości. Czyli ja jestem dalej od młodości niż bliżej. Czyli czym innym będzie powiedzenie, że ja dbam o swoją młodość, że ja ćwiczę, żeby wyglądać lepiej, ewentualnie się mogę domładzać albo odstarzać, tak? <laughs> Jeżeli już tak chcemy się bawić. Ale znowu, chodzi mi o to, żebyś sobie pobyła z tym słowem. Czy to słowo rzeczywiście pomaga Ci zachować młodość? Czy przypadkiem nie jest podobnie jak w przypadku odżywiania, że sabotujemy, czyli tu, wiecie, wykonujemy jakąś pracę, a jednocześnie nasze ciało słyszy coś zupełnie innego. Więc musimy naprawdę cały czas, cały czas, cały czas pracować. Więc zachęcam Cię do tego, żeby zmienić troszeczkę, żeby sobie poobserwować, żeby popatrzeć właśnie, jakich słów używam w ciągu dnia i czy one mnie wspierają, czy mnie nie wspierają. I trochę jest, słuchajcie, też tak jak z tymi słowami, które brzmią muszę, powinnam, tak? I myślę, że masz tutaj tak jak większość, że jak słyszysz, że coś musisz albo coś powinnaś, to od razu w środku odpalają się <laughs> jakieś emocje takie, wiecie, że ja przecież tak naprawdę niczego nie muszę i niczego nie powinnam. I też zachęcam, słuchajcie, tutaj do takiego też trochę innego spojrzenia i zastanowienia się, czy jeżeli ja zamienię słowo muszę czy powinnam na słowo decyduję, na słowo wybieram albo na słowo robię, czy to nie będzie lepszym rozwiązaniem, ale oczywiście pod warunkiem, że to przetestujesz i jak wtedy zmieni się Twoje życie czy Twoje podejście.
Bo popatrzcie, jeżeli moja babcia świętej pamięci zawsze mówiła, że dzisiaj jest taki dziwny świat, że ludzie mówią, że wszystko muszą. I nic dziwnego, że przez cały dzień i po całym dniu są bardzo zmęczeni, bo słowo muszę jest takim słowem bardzo ciężkim, takim bardzo przytłaczającym. Kiedyś mówiło się, tak mówiła moja babcia, że ona nie, że musi zrobić obiad, ona robi obiad, albo idzie robić obiad, albo idzie robić pranie, albo robi pranie, albo idzie pracować w ogródku, albo pracuje w ogródku. A dzisiaj posłuchajcie i myślę, że też same się łapiecie na tym, że praktycznie o każdej rzeczy, którą mamy do wykonania w ciągu dnia, mówimy: muszę to zrobić, muszę zadzwonić, muszę pojechać, muszę poćwiczyć, muszę ugotować obiad. No to jak my po całym dniu mamy nie czuć zmęczenia, jeżeli już to słowo samo jest takie ciężkie samo w sobie, że ono po prostu nas przytłacza, bo jeszcze mówimy, jeszcze tyle rzeczy jest do zrobienia, jeszcze tyle rzeczy muszę zrobić. Więc zachęcam Cię ponownie do tego, żeby trochę zmienić właśnie te słowa, poćwiczyć, bo to nie jest teraz tak, że od razu, prawda, cudownie, że tak powiem, się to wszystko rozwiąże i jakby będziesz używała innych słów, ale poćwiczyć sobie, wybrać sobie na przykład taką pracę ze słowem muszę, czyli żeby zastępować po prostu słowo muszę robieniem czynności, tak? Czyli mówieniem o czynności, a nie właśnie, że muszę coś zrobić. I najpierw na tym się skupić, tak? A potem sobie dołożyć gdzieś jakieś inne rzeczy, które są dla Ciebie ważne, żeby trochę pomóc temu swojemu życiu, tym swoim wyborom, ale też żeby to życie nabrało, słuchajcie, takiej lekkości, tak? Żebyśmy właśnie nie byli tacy przytłoczeni, bo niestety słowa potrafią nas przytłoczyć i to bardzo. I na pewno też doskonale wiecie, że słowa potrafią za nami się ciągnąć, czy zdania potrafią się za nami ciągnąć przez lata, zwłaszcza kiedy ktoś wypowiedział je w jakichś emocjach. My też byliśmy wtedy w jakichś emocjach i ze swojej pracy gabinetowej mogę powiedzieć, słuchajcie, że ludzie potrafią ciągnąć pewne rzeczy za sobą przez kilkadziesiąt lat, czyli pamiętać o tym, co ktoś im kiedyś powiedział i kierować się tym, mimo że jest to dla nich destrukcyjne. I też pewnie macie takie przykłady ze swojego życia, gdzie, tak jak mówię, warto się po prostu temu przyjrzeć, spróbować to odkręcić, spróbować zapytać swój umysł, jakie zdanie byłoby dla mnie zdaniem wspierającym w tym momencie i po prostu zacząć praktykować. Więc Obserwuj, zadawaj sobie pytania, czy to mnie wspiera, czy nie. Obserwuj, jak się czujesz z pewnymi zdaniami, z pewnymi właśnie sformułowaniami, czy z pewnymi słowami i pracuj regularnie nad tym, żeby właśnie nic nie musieć, żeby nie być przytłoczoną, ale też właśnie, żeby przestać się odmładzać, przestać się odżywiać. Tutaj jeszcze takie nawiązanie, że bardzo często możecie gdzieś usłyszeć w internecie, że dostarczamy składników odżywczych. I ja też mam zawsze taki, wiecie, taki troszeczkę myślę sobie, chyba nie tak, nie? Bo to dlatego się dzisiaj mówi, że my jesteśmy niedożywieni cały czas. To możecie często usłyszeć z ust dietetyków czy osób, które się zajmują zdrowiem, czyli że dzisiaj ludzie dużo jedzą, ale są niedożywieni, bo brakuje im cały czas właśnie składników różnego rodzaju, czy to witamin, minerałów, nie wiem, enzymów i tak dalej. No ale być może to jest związane z tym, że my cały czas dostarczamy składniki odżywcze, czyli odżywiające nasze ciało. Trochę wiecie, jak kiedyś istniała nauka o żywieniu, a dzisiaj jest nauka o odżywianiu. Nie wiem, czy to jest jakiś znak czasów, <laughs> ale przyznacie, że czym innym jest, kiedy mówimy, że pożywiamy, czyli jedzenie jest naszym pożywieniem. Kiedyś się tak mówiło, tak? Czyli że ja pożywiam swoje ciało, czyli ja mu daję pokarm, ja o nie dbam, a nie, że ja je odżywiam. <laughs> Zachęcam Cię do refleksji. Dajcie znać, czy w ogóle to jest temat, który Was interesuje, czy kiedykolwiek się nad tym zastanawialiście, bo z mojego otoczenia wynika, że nie do końca, że właśnie często gdzieś tam lecimy na tak zwanych automatach, prawda, więc nie zastanawiamy się, chyba że tak powiem, mamy jakąś chwilę refleksji albo gdzieś coś usłyszymy i nagle jest, wiecie, taki przeklik w głowie i jest właśnie, chyba to nie do końca jest tak, jak ja myślałam. Więc zapraszam Was do dyskusji. Jeżeli macie jakieś pomysły swoje, to również dawajcie znać. Bardzo chętnie porozmawiam, bo ja tematów mam mnóstwo, ale też chciałabym, żeby to był kanał dla Was oczywiście, bo jest to kanał dla Was i żeby to były treści, które Was szczególnie interesują. No, oczywiście zapraszam do subskrypcji, zachęcam, żebyśmy mogli tutaj jak najczęściej spotykać, ale też nie tylko ze mną, tylko z jakimiś innymi specjalistami. <laughs> Do zobaczenia.